Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w nowym filmiku, w nowym vlogu. Na początek zakupy z Nowego Jorku, czyli obiecany haul. Powiem Wam szczerze, że y, myślałam, że więcej tego będzie, a przy rozkładaniu jeszcze wiecie, tu na prezenty, tu porozkładałam y, i tak mówię, w sumie myślę, że aż tak bardzo rozumu mi nie odjęło, bo wcześniej jak byłam w Stanach, to ten stół był pełny, po prostu jedna rzecz przy drugiej wypełniona jakimiś takimi, wiecie, y, słodyczami, przyprawami, jakieś takie, wiecie, jakieś sosy, pierdy, pierdoły, ale po przetestowaniu, po zjedzeniu tych rzeczy, no przekonałam się, że no, te amerykańskie przyprawy na nic wybitnego nie trafiłam z tego, co wcześniej kupowałam. Tak samo jak chodzi o słodycze, dla mnie to jest po prostu cukier z cukrem wymieszany z cukrem, często bez smaku. Tak samo jak angielskie słodycze, one są oczko wyżej, ale dalej to nie są moje ulubione. Ym, Ja zdecydowanie jestem team polskie słodycze. One mi najbardziej smakują, dlatego teraz to, co kupiłam tutaj, to są takie rzeczy, które już gdzieś wcześniej próbowałam, może wzięłam sobie inny smak, e, więc już Wam pokażę po kolei, co tutaj mamy z Sephory. Też myślę, że e, myślałam, że o wiele więcej rzeczy kupię z Rhode, ale po prostu Rhode e, wymieciona jest ta marka w, w Sephorze. Jedną gieł-, nie, jeden produkt się, nie, dwa produkty się udało, nie, dobra, trzy, dobra, trzy. <laughs> To trzy rzeczy mi się udało kupić, ale myślałam, że będzie ich więcej. Dobra, na początek M and M'sy, dziesięć paczek M and M'sów, te konkretne, e, jakaś edycja halloweenowa w sklepie M and M'sa przy Times Square były przecenione minus pięćdziesiąt procent, czyli dałam trzy i pół funta za taką paczkę, gdzie mamy dwieście sześćdziesiąt osiem gramów. E, więc po prostu jak ten wielbłąd, e, e, targałam przez Times Square w plecaku prawie trzy kilogramy M and M'sów, e, ale jestem z siebie bardzo zadowolona, bo obiecałam właśnie, że na prezenty przywiozę i dla Ani, i dla chłopaków. No i wiecie, chciałam też zrobić, zrobić zapas, bo wcześniej kupowałam te M and M'sy tylko... E, czekajcie, jaki mam tryb wyłączony? Tryb nagrywania vlog? Jakoś tak mi się wydaje, że jest trochę tak, e, mniej tutaj powierzchni u góry. No ale dobra, przestrzeni w sensie. Em, kupiłam raz jedną paczkę i czy, czy dwie i po prostu wciągnęłam je sama. Andrzej ich nawet nie widział, a tak mówiłam, takie pyszne M and M'sy. Ja nie wiem, czy te peanut butter też są normalnie dostępne tutaj u nas w Anglii, bo ja ogólnie nie jestem M and M'sowa, ale te są wybitne. Także tutaj dziesięć paczek, em, dziesięć paczek, e, przywiozłam ze sobą, także, także super. Więc to po prostu chowam, e, odkładam. W Targecie, e, kupowałam wcześniej już też te, te kawy. Mm, i tutaj akurat złapałam wersję Donut Shop Blend, e, a druga Cinnamon Vanilla. I te kawy są już zmielone do praski francuskiej, więc będę testowała, dam wam, dam wam znać. Wcześniej miałam wanilia i coś i w studiu jak, e, robiłam właśnie klientkom tą kawę, to mówiły, że Boże, jaka pyszna, jak pięknie pachnie, bo naprawdę, e, no super te, te kawy były, więc wzięłam sobie po prostu inne smaki. Tutaj Martyna mi kupiła, bo powiedziała, że zobaczyła to, stwierdziła, że, e, może mi to zasmakować, więc, e, też będzie testowanko. To chyba w Whole Foodzie kupiły dziewczyny.
To mamy też z Targetu. Jakieś takie właśnie cynamonowe, jab-, jabłko, jabłko cynamon, chyba to są jakieś, nie wiem, czy, czy, czy ciasteczka, czy, czy czekoladki. A, to jest jeszcze indywidualnie pakowane. A, dobra, no to może spróbujmy to. Takie, o, ciekawa tego jestem. To po prostu wzięłam z ciekawości, też było na przecenach, bo te halloweenowe rzeczy, o, <laughs> trochę taką starą skarpetą daję. Mm. To jest po prostu tylko biała czekoladka. Smakuje lepiej niż pachnie, ale nie do powtórzenia. To jest ten vibe. No, osiem kwadracików. Ja mówię, do zjedzenia, do zapomnienia. Następnie w Whole Foodzie wziąłam takie batoniki proteinowe dla Andrzeja do pracy, żeby sobie złapał. Tutaj z mango i też masło orzechowe. No jak widać tutaj masło orzechowe to jest motyw przewodni. Tutaj kolejne M and M'sy. Reese's. Em, takie, e, takie ciasteczka, e, dynki halloweenowe. Jedna paczka tutaj dla nas do domu, druga dla Ani chłopaków. Tam jest wszystko poodkładane. E, nie widziałam nigdy tych Snickersów z pekan, więc mówię, dobra, biorę. Fajnie. Tutaj jeszcze jedne, jedne M and M'sy. Ranch, czyli taki sos, e, bardzo popularny w Stanach. Myślę, że em, Martyna i Dorota też sobie <laughs> ten, ten sam wzięły. Tego oczywiście już troszkę spróbowałam i powiedziałabym, że w smaku to jest taki sos ro-, rozwodniony, czos-, sos czosnkowy, który może być, e, który jest też trochę taki winegretowy, chociaż nie wiem, czy, e, czy dobrze ten smak jakby tutaj rozpoznaję. Jeśli mieszkacie w Stanach, czy próbowałyście, to możecie dać mi znać, czym on wam smakuje, ale to myślę, że będzie taki sos i do frytek, i do mięsa, taki do wielu rzeczy, mm, pasujący. I całkiem spoko, ale nie żeby jakoś, o Boże, dlaczego nie wzięłam więcej. Tutaj po prostu <laughs> orzechy, które też w Whole Foodzie kupiłam, bo chciałam mieć jakąś taką zdrową, e, przekąskę, że sobie wiecie, e, jak będę głodna, coś mi tam będzie ssało, to po prostu parę orzeszków sobie, e, zjadłam. Następnie tutaj, e, ale w ogóle patrzcie, jaka to jest ta paczka, jest dotąd wypełniona. E, tak samo po-, po-, mówię do Martyny, patrz, n-, na lejsy jak ten, a nie, jest maksymalnie oddalone. Jak na lejsy patrzyłyśmy, to nie, nie są to opakowania takie jak tutaj się nieraz, e, śmieję, że p-, połowa opakowania to powietrze. Nie, tutaj dotąd jest wypełnione, e, cheddar jalapeno. E, no, będziemy testować z Andrzejem. Tutaj tego jestem bardzo ciekawa i sobie może to zaraz otworzę i spróbuję. E, od Khloe Kardashian popcorn, e, proteinowy, oliwa i sól morska. siedem gram protein, e, w porcji. Ile tu jest porcji, to nie wiem. A, no to, ale spróbujmy, spróbujmy, nie, nie czekajmy na to.
On jest właśnie taki, o, duża, duża paczka. Mm, jest taki inny niż ten taki na przykład z Tesco, który bardzo lubimy. Mm, jest ok, ale ten z Tesco lepszy. Ale fajnie będzie go zjeść, ale nie jest wybitny. Ale zjadłabym jeszcze, ale z Tesco lepszy. <laughs> Najszybsza recenzja ever. I tutaj precelki, gigapaczka amerykańska. Pa, pra, patrzcie, prawie czterysta gieta. Buffalo Wings. Bold and Spicy. Stwierdziłam, że musimy to przetestować, bo e, fajnie to wygląda. Tutaj jest propozycja podania. No spróbujemy, spróbujemy. Em, takie słone rzeczy to my lubimy. Tutaj dla Andrzeja mojego, bo on bardzo lubi takie herbaty e, owocowe. Peach Passion. Zobaczymy. Nie, nie znam tej, tej marki, nie widziałam nigdy wcześniej. I tutaj e, zdjęcie mnie przekonało. Ciemna czekolada i sól morska z karmelem. E, jakieś takie słodycze. Tego, tego nie otwieram, bo to jest raczej nie jest e, oddzielnie pakowane. I też tutaj w Whole Foodzie znalazłam taką właśnie granolę z, z wanilią, bez niczego, wiecie, gluten free i tak dalej. Um, więc stwierdziłam, że, stwierdziłam, że to będzie taka fajna posypka do jogurtu, na przykład gdybym miała ochotę coś takiego sobie zjeść. No i tak naprawdę z takich rzeczy jedzeniowych dla mnie to, to tyle. Tutaj jeszcze mam kubek ze Stanleya, tylko później dopiero, że on jest tutaj z dziurą, że tutaj nie ma żadnego zabezpieczenia. Chyba że, nie wiem, wzięłam jakiś niepełny, <laughs> nie, niekompletny. Byłam pewna, że tutaj jest jakaś zatyczka, że to się może jakoś przekręca, że można się tak napić, ale tego się nie przekręca, to tutaj się tak nic nie robi, bo to się po prostu tutaj otwiera. Tutaj patrzę na to, mówię, no nie no, tego się, tego się nie ruszy. I to jest taki kubek ogólnie, który ma trzymać chłód, czy się zimno przez trzy godziny, ciepło przez półtora. No nie, muszę zobaczyć gdzieś tam na TikToku, co tam ludzie o tym kubku mówią, ale stwierdziłam, że to może być taki fajny kubek. O, robię sobie kawę, nie dopijam, daję, wiecie, pokrywkę i, i wychodzę, nie wiem, gdzieś jedziemy, bo ja mam termos, taki, co kupiłam sobie, wiecie, ten ze Starbucksa, co nie wiadomo, czy to cebula, czy to dynia, <laughs> na, na tej grafice, więc ten jest po prostu mniejszą wersją. No nie, no zobaczymy. No i teraz tak, trochę Sephora, trochę ubrania. Był sklep, który chciałyśmy odwiedzić, gdzie też była kolejka do, do wejścia. No i szczerze przyznam Wam, że byłam zawiedziona, ponieważ e, e, największe rozmiary bluz dla mnie to były takie angielskie L-ki, może X L-ki, które były dosyć dopasowane, więc jeśli jesteście takie rozmiarowo jak ja, to nie liczcie tam na bluzy. Ja tam kupiłam pod, e, koszulkę, która też już jest, e, jest w praniu.
Ale no tak liczyłam na bluzę, mówię, idziemy tam, chcę tą bluzę, one mi się tak podobały, no ale rozmiarowo po prostu cienko. Złapałam sobie taką właśnie czapkę, Martyna taką samą, taką chyba białą czy, czy kremową z czarnym napisem. No i całkiem, całkiem mi się podoba. Dobra, trochę Was przesunęłam. Drugą czapeczkę mam z Chicago, taką personalizowaną z tego sklepu Alice in Wonderland, jeśli dobrze, dobrze pamiętam. Tutaj jest teraz taki, taki remix, więc tak, moje absolutnie ulubione produkty, jeśli chodzi o takie um, antybakteryjne psikacze do rąk. E, Kupiłam i na prezenty e, i zamówienie miałam od Justyny, więc e, kupiłam naprawdę sporo, sporo tych sztuk. Dla nas wzięłam Mango Passion i e, Pure Lavender, e, bo miałam właśnie ochotę jakiś jeden sobie nowy zapach przetestować. No i teraz tak, w Sephorze płatki pod oczy, które są tak gigantyczne, że zakrywają pół policzka. Pani bardzo Martynie je polecała i ostatecznie wszystkie je kupiłyśmy. Tutaj mamy aż sześćdziesiąt sztuk. Podobno jest jakiś super, super hit. W kartoniku je przewiozłam. Dosyć duże opakowanie. Też to jest tak fajnie otwierane, że o, trzeba tak wyjąć tylko taką jakby łezkę. O, to ciężko idzie. Martyna też miała tak trochę, żeby to otworzyć. No, co za dziadostwo. Dobra, jest. Jezu, siły nie mam, śniadanie trzeba zjeść. Ale tutaj mamy takie szczyp, szczypczyki, żeby je powyciągać, z tym, że ja szczerze mówiąc, to najchętniej, o, zrobię to tak właśnie. O. Jeśli to nie będę pindrzyć z tym, nie będę się z tym tutaj bawić, bo ja i tak to będę w domu używała. Więc mamy płatki, które są naprawdę bardzo fajnie namoczone. Tutaj mam też takie, właśnie tutaj mam taką pensetkę do, do wyciągania ich. Jak ja ją wsadzić z powrotem jest? Trzyma się? Jest. Także to będzie testowane, ale Martyna używała jej na wyjeździe i była bardzo, bardzo zadowolona. Kartonik do wyrzucenia. Z marki Summer Fridays kupiłam również taką mgiełkę. To jest ta seria Jet, Jetlag, bo stwierdziłam, że to może być coś fajnego, jeśli chodzi o nawilżenie. Ja mam od nich tą maseczkę, którą bardzo, bardzo lubię. No i tutaj jest pojemność pięćdziesiąt mililitrów, bardzo fajna mgiełka, także będę testowała i dam Wam znać. No bo już na Instagramie też rzuciłam informację, że w grudniu będę na evencie na Kaszubach, gdzie można zrobić sobie analizę kolorystyczną, gdzie się można spotkać. Jest cała masa innych atrakcji świątecznych z marką Sinsay, także link do wydarzenia, do posta jest w opisie na dole, <laughs> więc do samolotu coś, coś takiego dedykowanego. Następnie bardzo, bardzo chciałam z Rhode kupić sobie płatki pod oczy. Jeszcze ich nie testowałam, będziemy testować je razem na vlogu i powiem Wam, czy fajne, czy nie fajne. Tutaj z Target takie płatki pod oczy sobie jeszcze złapałam. Złapałam sobie również y, błotną maseczkę lawendową, coś, coś takiego. I złapałam sobie jeszcze brzoskwiniową maskę do twarzy w płachcie. Tutaj jakieś zestawy próbek.
Pielęgnacja koreańska. Następnie w Sephorze, ja wiem, że pewnie tam na przykład z Elfa rzeczy można sobie kupić też tutaj w Bootsie, no ale kupiłam sobie tam na miejscu. To jest mgiełka, którą Doris bardzo polecała z Elfa. Fenomenalna mgiełka, jeśli chodzi o rozproszenie, nawilża i to jest taka właśnie mgiełka dająca taki zdrowy efekt, takie zdrowe wykończenie, więc tutaj wiecie, należy wstrząsnąć. No i widziałam właśnie, jak ładnie Dorci Makeup wygląda, dlatego na tą mgiełkę również się zdecydowałam. Tu jest taki miks po prostu kosmetyki są w tej, w tej, w tej misce. Dwa takie baby dezodoranty z Dove, siedemdziesiąt dwie godziny, te ogórkowe. One są świetne, bo patrzcie, jakie one są małe. No po prostu no jak mój, jak, no jak moje palce. Świetne do torebki, bo ja czasem gdzieś tam lubię się psiknąć i odświeżyć, a te są takie małe, fajne, więc, więc się cieszę. Kupiłam też y, dwa pędzle z Elfa, bo dziewczyna, którą na YouTubie oglądam, taka... Ym, właśnie jedna z Londynu, taka youtuberka, to bardzo, bardzo polecała te pędzle, więc y, złapałam ten dwustronny. Zobaczyłam, jak on mi się sprawdzi. No, syntetyczne włosie całkiem fajnie ubite. I tutaj też jeszcze jeden y, dwustronny. Teraz się tak zastanawiam, czy któraś z nas patrzyła w Sephorze na te pędzle F cztery od Makeup by Mario. Chyba nie, bo podejrzewam, że gdyby je złapała, to złapałaby też dla reszty. A ostatecznie Mario nie przywiozłam. I tutaj mamy taki bardziej, taki bardziej, bardziej ścięty, tutaj troszkę, troszkę bardziej puchaty. No zobaczymy. <laughs> No nie powiem, że pędzli nigdy nie za dużo, bo ja mam pędzli za dużo, no ale chciałam sobie kupić, to sobie kupiłam. No i tyle no, w tym temacie. Tutaj jeszcze jeden zestaw jakichś próbek właśnie tej pielęgnacji koreańskiej. To dostałam w spadku od Martyny, bo zrobiła większe zakupy na pielęgnację koreańską i tam dostała taki gift set, e, torbę i między innymi był tam taki właśnie zestaw z bryloczkami. Mówię do niej, słuchaj, ja to mogę, ja to mogę sobie przy, wiecie, przytulić, e, bo z tego mogę skorzystać. Tutaj mamy jakąś taką śmieszną, śmieszną torbę, nie wiem na co to może być. E, krem do rąk, mała, e, mały lenaż do, do ust, także e, i to jest chyba lustereczko. A więc taki, taki bryloczek. W Targecie też złapałam taką właśnie, chciałam pomadkę jakąś nawilżającą, jeszcze jedną, więc złapałam tą taką bezbarwną z Maybelline. Złapałam też z L'Oreala, chociaż tutaj przez to, że mam światło włączone, to jest kolor przekłamany, L'Oreal Lumi i z tego co kojarzę jest to róż do policzków i jest w odcieniu sześćset pięć Dewy Bright Pink. No będzie testowanie, jakoś tak wpadł mi w oko, bo ja mam, wszystkie róże mam takie dosyć takie ciemniejsze, nie mam nic takiego jaśniejszego, więc chciałam sobie przetestować, więc kupiłam. Kupiłam również w Targecie balsam do ciała z marki E O S, Vanilla Cashmere, pachnie mega słodki ulep po prostu, to jest ta kategoria zapachowa. Do kompletu również złapałam do mycia, to jest jakiś taki chyba gęst, gęstszy krem, no i z tej samej serii zapachowej krem do rąk.
No zobaczymy, zobaczymy, przetestujemy. Jak oglądałam TikToki, co kupiłam w Stanach, to praktycznie co druga dziewczyna miała, yy, miała te, te, te balsamy. Tutaj w Targecie złapałam również taki yy, Big Spray and Play. Yy, to jest mm, lakier do włosów nadający objętość i ja widziałam właśnie na jednym z TikToków porównanie, yy, ktoś porównywał do Oribe, że to też daje bardzo fajną objętość, utrzymuje te włosy, że produkt jest lekki, więc stwierdziłam, że no po prostu już wezmę większe opakowanie, nie pamiętam jaka była, jaka była cena, no ale będziemy testować, będziemy sprawdzać sexy hair, <laughs> czy, czy, czy będą sexy. Tutaj właśnie Martyna mi złapała w Sephorze e, Glaze Milk, nie, nie było niestety mgiełki, e, nigdzie, muszę sobie po prostu ją online e, zamówić. E, Złapałam również z marki Violet, to jest, czekajcie, to jest dokładnie Lip Nectar, nawilżający um, stain, nawilżający stain, to co to jest? Yy, Boże, słowa mi brakuje, nawilżający, nawilżający, no taki produkt, coś, co zostaje na ustach, no coś takiego jak ma być, tak podejrzewam, ala yy, ten, mm, brakuje mi słowa, jak ala Benefit. Wiecie, który. Yy, tutaj w opakowaniu się wydaje się taki bordowy, wściekły, a na usta jest taki bardziej transparentno-różowy. Pomalowałam się dzisiaj nim, w międzyczasie zjadłam, nie widziałam się później w lusterku, bo zjadłam sobie, co ja sobie zjadłam, jakiś jogurt, który przywiozłam i częściowo mi się rozwalił w plecaku i mówię, ale pięknie pachnie mi tu kokosem w plecaku, a później patrzę, że mam wszystko w tym, w tym, w tym, w tym skyrze, w tym jogurcie, więc, <laughs> więc nawet nie wiem, jak moje usta teraz wyglądają. No ale ogólnie formuła jest bardzo fajna, bardzo lekka. No i byłam ciekawa tych produktów, bo one są chyba też u nas, u nas w Sephorze, ale chciałam zobaczyć na żywo i tą formułę też sobie, sobie sprawdzić. Następnie chodzi jeszcze o make-up, który tak naprawdę poprosiłam Dorcie, żeby mi tą paletkę kupiła. To jest najnowsza paletka z Y S L, gdzie mamy w środku sześć, sześć produktów i najtaniej wychodziła właśnie w Polsce, w Sephorze. Była też jakaś promocja, jedna rzecz z Y S L, druga minus pięćdziesiąt procent, więc Dorcia też sobie tą paletkę złapała i ostatecznie ona chyba wyszła mnie dwieście siedemdziesiąt złotych, tylko dlatego, że była ta zniżka i, i ta promocja. No i powiem Wam tak, że no oczywiście ten kolor tutaj się dla mnie absolutnie nie, nie nadaje, bo jest taki ciemnozłoty. I, i ja bym Was chciała, um, nie powiem, że zniechęcić do tej paletki, ale jeśli zapytacie mnie jak koleżankę Ania, czy warto, powiem, że nie. Uważam, że róże od Patrick Ta czy, czy, czy z Maka są lepsze, ładniejsze, ciekawsze. To wygląda przeciętnie, trochę sucho, cienko, Nie szczególnie. Yy, fajne opakowanie, bo duże lusterko, można w tym pobawić się, podziubać, ale no cienko, bardzo, bardzo cienko. Ogólnie no, gdybym ja tą paletkę użyła sobie od Dorci na wyjeździe, bo ona miałaby ją pierwsza, nie, nie przyszłoby mi do głowy przez ułamek sekundy, że o Boże, ja to muszę mieć. Nie, no mam, bo mam, ale nie polecam. Będę oczywiście ją używała, ale no znam o wiele lepsze róże. I tutaj jeszcze kategoria, aha, jeszcze pani mi w Sephorze też próbkę wzięłam, Natasha Denona R N trzy, czyli takie rose neutralne trójka. To jest ten najnowszy podkład, który też jest ostatnio taki, wiecie, bardzo wiralowy, hypowany. Nie dla mnie, bo pomimo, że przez chwilę ładnie na skórze wyglądał, Y S L uważam, że u mnie wygląda lepiej. R N trzy jest też dla mnie za ciemny. Nie wiem, jakby wyglądała dwójka, bo dwójki, nie wiem, no, nie, no, no, no nie miałam, nie używałam, ale yy, no to też nie jest podkład dla mnie. Także cieszę się, że nie kupowałam pełnego, pełnowymiarowego opakowania. Dobra, dobra, moi drodzy, przepraszam bardzo, jeszcze tutaj yy, wcinam się, bo już zakończyłam tego, <laughs> tego, te, ten filmik. Kupiłam jeszcze dwie rzeczy, zapomniałabym o moich najlepszych suwenirach, czyli o apaszce z Hermesa, yy, którą kupiłam w sklepie Real Real. Czyli to jest taki sklep, gdzie właśnie możecie złapać rzeczy no, z takich marek, rzemepę, jak ja to mówię, w lepszej, w lepszej cenie. Ja tutaj miałam zagwozdkę pomiędzy dwoma chustami. Ta jest właśnie z różem, z czerwienią, z fioletem, bielą granatem. W takie troszkę wzory kwiatowe, tutaj jakąś taką geometrię. I pierw myślałam o takiej bardziej neutralnej, bo widziałam taką biało granatową, ale dziewczyny po prostu mi doradziły tą, więc na tą się zdecydowałam. I ona też była w super ofercie, bo była minus trzydzieści procent i przez to, że kupiłam pierwszą rzecz w tym sklepie, miałam jeszcze dwadzieścia pięć dolarów zniżki. Także przepraszam, bo tutaj jeszcze tak właśnie tak patrzę na ten stół, mówię, a tego nie pokazałam. Jeszcze okulary z Y S L kupiłam sobie na piątej w sklepie. Ogólnie mega zajebista obsługa klienta. Gościu na dzień dobry pyta się mnie, czy chce szampana. Mówię, nie, dobra, może jak coś kupię. On mówi, nie musisz nic kupować, żeby się napić szampana. Przyniósł mi szampana. Pogadaliśmy, poga-, pogadaliśmy, pośmialiśmy się. Naprawdę obsługa w takich sklepach, ten po prostu serwis powinien być kopiuj wklej, bo na drugi dzień dostałam jeszcze od niego es em es-a, że super było mnie poznać, mam na-, ma nadzieję, że okulary będą się super nosiły. I tam, no naprawdę rewelacja, rewelacja, rewelacja. Nigdy nie zapomnę tego doświadczenia, bo to naprawdę była najlepsza obsługa. Też była raz bardzo fajna obsługa, jak byłam z Martyną w Lafayette, w Diorze sobie kupowałyśmy apaszki. Także już wam pokazywałam na Instagramie, który to był model.
E, ja go znajdę i Wam e, gdzieś, gdzieś postaram się podlinkować te, te okulary. Bardzo, bardzo klasyczne, ja już je kilka razy wcześniej e, mierzyłam. Tutaj tylko z boku jest takie małe Y S L, są chyba też ze złotem, no i też są w brązie. Bardzo twarzowe, mało komu myślę, że też niepasujące. No i ja też się w nich świetnie czułam. Myślę, że to będą przeze mnie tak często noszone okulary, jak te, które kupiłam chyba z pięć lat temu w Diorze. Więc dobra, kończąc myśl, jeśli mm, lubicie vintage shopy i będziecie w Nowym Jorku, to Williamsburg to jest ta część, yy, gdzie warto się wybrać. Tam też byłam na tej remizie strażackiej, gdzie mogłam wejść do radiowozu, yy, zrobiłam sobie zdjęcie, przymierzałam kurtkę strażacką, no i było zajebiście. Yy, <laughs> więc taki, to jest, to jest broszka, taką broszkę sobie kupiłam. Muszę tylko oczywiście wyczyścić. Kupiłam też w innym vintage shopie takie bardzo ładne kolczyki. Nie mam nic takiego. Takie widzicie, to nie jest, to nie jest ceramika, to sobie taki, to nie jest plastik, to jest jakieś metalowe. No wyglądają jak takie ozdoby nieraz na ścianach w takich starych angielskich domach, takie wiecie, przy, przy świetle. Bardzo mi się spodobało, więc stwierdziłam, że, że biorę. Ostatnio po prostu kupiłam też parę razy klipsy, ale jednak się przekonałam, że klipsy nie są dla mnie i to, co miałam, to wystawiłam na Vinted, bo no jednak e, wolę klasyczne kolczyki. W sklepie z takim, wiecie, pamiątki, magnesy, bo musiałam, musiałam kupić sobie drugą torbę. E, Taki kubek zobaczyłam i mówię, super będzie na takie, na herbatki. Jestem e, zadowolona, że właśnie taki kubek złapałam. Myślałam, żeby jeszcze drugi kupić, ale już, już bym słyszała Andrzeja. No, ciekawe, gdzie to teraz wsadzisz. I muszę przyznać, że ma rację. No i tutaj też, gdzie to kupiłyśmy, w, też w Rockefeller Center. Dorcia też sobie kupiła taką kulę. Mamy Nowy Jork zimą. Zimą raczej nie chciałabym się tam wybierać, bo myślę, że ta temperatura no niekoniecznie by mi odpowiadała. Jesień to jest zdecydowanie ta pora roku, która uważam, że jest najlepsza do odwiedzenia Nowego Jorku. Byłam wcześniej w maju albo w czerwcu, no i trzydzieści stopni i chodzenie, no nie, ja lubię chodzić w warstwach. Koniec października to, to jest, to jest moja pora, zdecydowanie. Tutaj też w MoMA znalazłam taki, taką kredkę, co patrzcie, w zależności od tego, jak się pisze, to się kolor zmienia i stwierdziłam, że to będzie super kredka, żebym się podpisywała na kartkach, na gift card właśnie, wiecie, Ania, tak, tak kolorowo, jakoś tak od razu mówię, o, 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 ja, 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 ja to potrzebuję, to, to mi się przyda. No i naklejki na, na ten, na, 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 na torbę.
No i ostatnia rzecz, już nie mam też opakowania, bo przywiozłam bez. To jest taki przepiękny pierścionek, skarabeusz, to jest ze sklepu Kate Space, który jest na Soho, może jest więcej, ale my byliśmy na Soho. Byłam tam też właśnie półtora roku temu z Gonią i kupiłam sobie kilka rzeczy. No i dostałam też właśnie od mojej cioci z Ameryki dolarsy na mój prezent właśnie urodzinowy i mówię: Gonia, ja bym chciała, jeśli mogę sobie coś wybrać, to chciałabym biżuterię. No i właśnie za dolary od cioci kupiłam <laughs> sobie takiego skarabeusza. Bardzo, bardzo mi się spodobał. No i moi drodzy, to całe moje zakupy, to co gdzieś wrzuciłam do prania i mam też tą kurtkę z Zary. Dzisiaj absolutnie nie czuję się, żeby się ubierać, stroić, nawet włosy czesać, po prostu potrzebuję mieć taki dzień na posprzątanie, wstawienie prania. Tutaj zaraz muszę na jakiegoś kola wskoczyć, coś porobić, więc mam nadzieję, że z tej perspektywy <laughs> zakupy też Wam się podobały. No i my widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku, także do zobaczenia, buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.